Hjalmar an Craite idzie po ciebie! Zdychajcie, rybie kurwy!
I co, paskudo?
Babo ryby chędożone!
Ech, dzięki, białowłosy. Gdyby nie ty, o wiele dłużej by mi zeszło. A trzeba jeszcze opatrzyć Leifa. Te suki już prawie dobrały mu się do bebechów. Tylko my dwaj z całej drużyny zostaliśmy. A no tak! Może nie słyszałeś, jestem Hjalmar an Craite i nigdy nie zapomnę, żeś mi pomógł w potrzebie.
Geralt z Rivii.
Ten Geralt z Rivii? Jak z tej pieśni o czarodziejce i Wiedźminie? To ty jeszcze żyjesz?
Jak widzisz.
Znaczy, wybacz, po prostu myślałem, że to było dawno. Ojciec mi opowiadał o twoich przygodach. A co robisz na Undvik?
Co się stało z twoją załogą?
Ech, najpierw był sztorm, potem te cholerne syreny. Miałem róg Hornwala, żeby je odpędzać, ale w nocy się zapodział. Rano wpadliśmy w zasadzkę giganta i rozgromił mi połowę ludzi. Arwidem grzmotnął o skałę, Wigiego sobie wsadził za pazuchę. Tutaj dotarło nas tylko czterech. No ale gdyby wszystko poszło gładko, pieśń o tej wyprawie byłaby bardzo krótka.
Wygląda mi to na pechową rajzę.
Nie, to bogowie sprawdzają, z jakiej stali jestem wykuty. I niedługo się przekonają.
Przysłał mnie twój ojciec. Jesteś potrzebny na Ard Skellig.
Niemożliwe. Ojciec wie, że nie wrócę, dopóki nie pokonam giganta.
Sytuacja trochę się zmieniła. Na Ard Skellig będą się ważyć losy całego Skellige. Wybór króla.
Losy Skellige ważą się tutaj. Jeśli wykonam zadanie, to znaczy, że bogowie przeznaczyli mnie na władcę.
Inni kandydaci już czekają w Kaer Trolde.
No w takim razie muszę się pośpieszyć. Czas stanąć do walki z gigantem. Idziesz ze mną?
Trzeba się zająć twoim przyjacielem.
Racja. Musimy go opatrzyć.
Nie to miałem na myśli. On nie żyje.
Co? Nie, tylko stracił przytomność. Sporo krwi z niego wytoczyły.
On nie żyje. Znam się na tym.
Przysiągł na kości swoich przodków, że zatopi ten miecz w sercu giganta. Chodźmy!
Wykrwawił się na śmierć.
Będę czekać przy wejściu do jaskini.
Geralt, pomóż mi to rozwalić.